Czytanie z księgi proroka Amosa. Słuchajcie tego wy, którzy gnębicie ubogiego, a bezrolnego pozostawiacie bez pracy, którzy mówicie: kiedyż minie nów księżyca, byśmy mogli sprzedawać zboże, i kiedy szabat, byśmy mogli otworzyć spichlerz, a będziemy zmniejszać efę, powiększać sykl i wagę podstępnie fałszować. Będziemy kupować biednego za srebro, a ubogiego za parę sandałów. I plewy pszeniczne sprzedawać będziemy. Poprzysiągł Pan na dumę Jakuba. Nie zapomnę nigdy wszystkich ich uczynków. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Pana pochwalcie, On dźwiga biednego. Pana pochwalcie, On dźwiga biednego. Chwalcie słudzy pańscy, chwalcie imię Pana. Niech imię Pana będzie błogosławione, teraz i na wieki. Pana pochwalcie, On dźwiga biednego. Pan jest wywyższony ponad wszystkie ludy, ponad niebiosa sięga Jego chwała. Kto jest jak nasz Pan Bóg, który mieszka w górze i w dół spogląda na niebo i na ziemię. Pana pochwalcie, On dźwiga biednego. Podnosi z prochu nędzarza i dźwiga z gnoju ubogiego, by go posadzić wśród książąt swojego ludu. Pana pochwalcie, On dźwiga biednego.
Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Tymoteusza. Polecam przede wszystkim, by prośby, modlitwy, wspólne błagania, dziękczynienia odprawiane były za wszystkich ludzi, za królów i za wszystkich sprawujących władzę, abyśmy mogli prowadzić życie ciche i spokojne, z całą pobożnością i godnością. Jest to bowiem dobre i miłe w oczach Zbawiciela naszego, Boga, który pragnie, by wszyscy ludzie zostali zbawieni i doszli do poznania prawdy.
Albowiem jeden jest Bóg, jeden też pośrednik między Bogiem a ludźmi, człowiek, Chrystus Jezus, który wydał siebie samego na okup za wszystkich, jako świadectwo w oznaczonym czasie. Ze względu na nie ja zostałem ustanowiony głosicielem i apostołem. Mówię prawdę, nie kłamię, nauczycielem pogan w wierze i prawdzie. Chcę więc, by mężczyźni modlili się w każdym miejscu, podnosząc ręce czyste, bez gniewu i sporów. Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Jezus Chrystus, będąc bogatym dla was, stał się ubogim, aby was ubóstwem swoim ubogacić. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Pewien bogaty człowiek miał rządcę, którego oskarżono przed nim, że trwoni jego majątek. Przywołał więc go do siebie i rzekł mu: Cóż to słyszę o tobie? Zdaj sprawę z twego zarządzania, bo już nie będziesz mógł zarządzać. Na to rządca rzekł sam do siebie: Co ja pocznę, skoro mój pan odbiera mi zarządzanie? Kopać nie mogę, żebrać się wstydzę. Wiem już, co uczynię, żeby mnie ludzie przyjęli do swoich domów, gdy będę odsunięty od zarządzania. Przywołał więc do siebie każdego z dłużników swego pana i zapytał pierwszego: Ile jesteś winien mojemu panu? Ten odpowiedział: 100 beczek oliwy. On mu rzekł: Weź swoje zobowiązanie, siadaj prędko i napisz 50. Następnie pytał drugiego: A ty ile jesteś winien? Ten odrzekł: 100 korców pszenicy. Mówi mu: Weź swoje zobowiązanie i napisz 80. Pan pochwalił nieuczciwego rządcę, że roztropnie postąpił, bo synowie tego świata roztropniejsi są w stosunkach z podobnymi sobie ludźmi niż synowie światłości.
Ja też wam powiadam, pozyskujcie sobie przyjaciół niegodziwą mamoną, aby gdy wszystko się skończy, przyjęto was do wiecznych przybytków. Kto w bardzo małej sprawie jest wierny, ten i wielkiej będzie wierny, a kto w bardzo małej sprawie jest nieuczciwy, ten i wielkiej nieuczciwy będzie. Jeśli więc w zarządzaniu niegodziwą mamoną nie okazaliście się wierni, to kto wam prawdziwe dobro powierzy? Jeśli w zarządzaniu cudzym dobrem nie okazaliście się wierni, to któż wam da wasze? Żaden sługa nie może dwom panom służyć, gdyż albo jednego będzie nienawidził, a drugiego miłował, albo z tamtym będzie trzymał, a tym wzgardzi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Przyjdź, Duchu Święty, ja pragnę, o to dziś błagam Cię. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie.
Chyba każdy z nas zna to powiedzenie. Cokolwiek czynisz, czyń roztropnie i patrz końca. Zdanie to zachęca nas, abyśmy podejmowali decyzje z namysłem, rozwagą, można powiedzieć zdrowym rozsądkiem. Jednak w praktyce życia często dominuje w nas lekkomyślność, może jakiś chwilowy impuls, odczucie, czasami przekora. Nierzadko po pewnym czasie okazuje się, jak błędne były nasze impulsywne decyzje, które kiedyś podjęliśmy. Może się przecież okazać, że mała pomyłka zaowocuje poważnymi konsekwencjami w przyszłości. Zazwyczaj tego rodzaju błędów nie da się już naprawić. Warto się więc dobrze zastanowić nad każdą decyzją, kierować się roztropnością i spoglądać w przyszłość, aby przewidzieć ewentualne skutki tych wyborów, których na co dzień dokonujemy. O takim kierowaniu się roztropnością słyszymy w dzisiejszej Ewangelii. Pan pochwalił nieuczciwego rządcę, że roztropnie postąpił.
Na pierwszy rzut oka Ewangelia może nas bardzo zaskoczyć, bo przecież rządca postąpił nieuczciwie. Jednak Pan nie pochwalił oszustwa, ale trzeźwą ocenę sytuacji, że zostanie ten rządca bez środków do życia i na swój sposób jako syn tego świata zabezpieczył sobie swoją przyszłość. Rządca wykazał się roztropną troską o to, co przed nim. Chciał pozyskać sobie przyjaciół, którzy pomogliby mu przetrwać biedę. Był przezorny i przewidujący, można powiedzieć sprytny, choć kosztem swojego Pana, bo kiedy poczuł nóż na gardle, zadbał rozsądnie o swoje zabezpieczenie na przyszłość. Czego zatem my możemy się nauczyć od tego rządcy ukazanego w dzisiejszej Ewangelii? Pan Jezus zachęca nas, abyśmy z równą gorliwością zadbali o przyszłość, ale nie tyle tą doczesną, ile wieczną. Abyśmy wykazywali się zapobiegliwością o nasze zbawienie, o szczęśliwą wieczność. Abyśmy potraktowali naszą przyszłość wieczną serio, na poważnie, abyśmy o tą wieczność starali się tak jak zabiegamy o wysokość emerytury czy oszczędności odłożone na czarną godzinę. Chrystus daje nam dzisiaj wskazówki, co mamy czynić, aby nie przegrać przyszłości. Pozyskujcie sobie przyjaciół niegodziwą mamoną, aby gdy wszystko się skończy, przyjęto was do wiecznych przybytków. Oczywiście nie chodzi Chrystusowi tutaj, abyśmy kupowali sobie przyjaźń, ale o to, aby pieniędzmi zarządzać mądrze, aby być dobrym administratorem dóbr, aby gromadzić sobie majątek na wieczność. To jest prawdziwa i można powiedzieć długofalowa inwestycja. Na drugą stronę do wiecznych przybytków nie zabierzemy ze sobą przecież pieniędzy czy rzeczy materialnych. Tam liczyć się będą przyjaciele, którzy powiedzą Panu Bogu, ile od nas otrzymali, jak potrafiliśmy być dla drugiego człowieka. Warto dzisiaj zatem pomyśleć o uczciwości w relacjach z innymi, o drobiazgach takich jak słowność, rzetelność, dotrzymanie obietnic czy tajemnic.
Tak naprawdę zarządzamy dobrami otrzymanymi od Boga, życiem, zdrowiem, talentami, naszymi bliskimi, ludźmi, za których odpowiadamy. Nic nie jest do końca nasze, ale wszystko, jak słyszeliśmy, jest darem powierzonym nam w zarząd. Kto w drobnej rzeczy jest wierny, ten i wielkiej będzie wierny, a kto w drobnej rzeczy jest nieuczciwy, ten i wielkiej nieuczciwy będzie. Drodzy, chodzi ostatecznie o zarządzanie swoim życiem. Można powiedzieć, doczesność jest przygotowywaniem do wieczności. Małe wybory są przygotowaniem do wyborów zasadniczych. Stąd ważność zwykłych dni, codziennych decyzji, w których w grę wchodzi dobro lub zło. Każdego dnia opowiadamy się za Bogiem albo przeciwko Niemu. Budujemy swoją przyszłość albo ją niszczymy. Można powiedzieć, stajemy się kimś albo stajemy się nikim. Zatem cokolwiek będziemy chcieli uczynić, to wykonujmy to kierując się roztropnością i myślmy nieustannie o wieczności, abyśmy tam przede wszystkim skarby gromadzili. Amen.